Siemka, z tej strony Sej sto siedemdziesiąt dwa, a to jest nasz dru-, trzeci odcinek z minigamesów i to już jest, jak powiedzieć, ym, The Walss. No The Walss to jest. Właśnie będziemy grali na The Wallsie. Więc tak, wybieramy drużynę czerwonych. Bo zawsze w nich byłem, nie? Oj, sorry. Bo zawsze w nich byłem, więc wy-, wybrałem drużynę czerwonych. Na dzisiejszą naszą mapką jest takie gówieneczko. No, takie coś. Serduszko ładne, piękne. Mm, mm, dobra. I zaczynamy. Jestem w czerwonych, więc sklep najbliższy przeciwnik. Najbliższy przeciwnik jest ten, dobra. Więc się będzie tutaj latało. What the fuck? What the fuck? Drobne lagi. A nawet i nie drobne, tylko mocne. Dobra, więc tak. Tu nas być baza, ale tutaj nie będzie tej bazy. To jest kwarc? Blok kwarcu, tak. Tylko trochę pozbieramy. Dobra. Więc tak. Jest drewno. Tu jest chata. Idziemy do tej chatki, misia puchatki. Coś mi tutaj... Co, co, coś mi się tu z tym dzieje. Coś. What the fuck? Gdzie? What the fuck?
Dobra, to się więc weźmie sobie. To nikomu na pewno nie będzie już potrzebne. Więc tak, dobra. Tutaj coś mi właśnie z mapą się stało, ale nie wiem co. Więc tak, tutaj było wejście, mimo tylko że wtedy nie wchodziłam. Mamy jeszcze parę minutek, dwanaście. I więc tutaj tak to się zacznie. Zaczynaliśmy. Da się tu rozwalać? Pomyślmy, chyba nie. <laughs> Więc się nie da. Super, ktoś zabrał jedzenie, tylko że jesteśmy wszyscy w jednej drużynie. Bardzo się z tego cieszę, powiem wam. Jaram się z tego. Więc idziemy, idziemy. Dobra, stone mamy. Okej, dobra, spoko. Czyli żelazo, żelazo. Żelazo. Mhm. Idę po jakieś drewno, bo mam pięć żelaza. Mm, po drewienko idziemy. Skipicator by się tutaj przydał teraz. No, geju. Gej. Oczywiście. Dobra, więc tak. To wziąłem, wziąłem, wziąłem. Idziemy tak. Więc tak, zaraz to za dziesięć minut będzie otwarcie tego gówna. Więc mamy jeszcze czas na tego zrobienie. Fuck, zapomniałem, że tego tutaj nie ma. Nie ma, nie ma. Serio nie zrobiłem tego. Gra na lagach.
Serio? Dziki lagi. Robić to tak. I tak, i tak. Wtedy się wkładę po jednym węglu. Żeby ci nikt nie zajumał tego, nie? Bo jest dużo takich ludzi, co kradną. Jo, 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 jo. Mhm. Wezmę ten węgiel. Tu nikt mi nie przyszedł i mi go nie zabrał. Tutaj trochę wykopię. Mhm, już od razu żelazo. Być, nie, mogą być lagi nie drobne, tylko nawet mocne. To jakoś tak mam, taki mam internet. Taka logika prosta, nie? Więc tak, a reszta sobie pójdzie na jakieś zbrojkę czy coś. To reszta, reszta żelaza. Motherfucker. O, motherfucker. Ale jestem szczęśliwy. Ale ja wygrałem. No, lol. What the fuck. Dobra, już kładę wszystko, jakby co to raz, dwa zabiorę. Albo nie, nie, nie robię tego. Na razie, na razie będę kopał. Się nie opłaca. Okej. siedem minut nam zostało. I może być spoko. siedem minut, minut, minut. siedem minut może się stać wszystko, więc... Więc teraz to trzeba zrobić, tutaj wykopywać. Musimy tak zrobić, żeby za, za pierwszym razem nie przegrać, czy żeby pograć, porozwalać różnych ludzi. Trafiłeś na żelazo, a jak? Jak zawsze, nie? <laughs> Dawaj to. Dawaj to. O motherfucker. Ile mi się tylko poszło. Jakaś taka zbugowana cisza.
Lag. Wielki lag. Jak zwierzę. I tylko jeszcze jedno żelazo. No więc tak. Co nam to wystarczy? Wystarczy to nam na tak, na, na, na pierśnik. Na pierśnik. Mm, I teraz może zrobi się hełm. O fuck, nie wiem, zrobił tego, ale nie ma. The fuck? No. No da faja, nie no. Z takimi lagami to nas po pozabijają. O. Siemoneczku. <laughs> W T F. Więc to się zrobi tak. Tu nam jeszcze zostało coś, to można... Jedzonka nie przepalimy, bo nie mamy, ale można jeszcze to przepalić. No, zostało nam tyle węgla. I zaraz stąd spieprzamy. Jak będą już cztery minuty. Nie crafting, tylko piecyczek. Bo crafting nie jest nam potrzebny. Więc tak. Więc można tu się fajnie udomowić nawet. Tylko że wszystko tutaj zrobić, nie? Bo jak tutaj będzie, to będzie ich trzeba pozabijać. A ja zapalę światło. O, moja grzyba. Dobra, jestem i moja grzyba też jest. Ym, crafting słodko wygląda, jak jest malutki. Więc tak. Tak, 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 tak. Parę nam minutek zostało, więc szybko to trzeba porozwalać. I tak. Więc to można wyjść tak, że... Robimy to tak. Się zrobi tak. O, super żelazo. Jestem w czerwonych. Tam jest... Aha, nie, bo sorry, sorry. Przepraszam was. Pomyliło mi się.
Tam są nie nasi. Sobie ktoś pomyśli, że nikogo nie ma, sobie na shifcie wejdę i tutaj podejdzie i strzelę. Trochę mam drobne, drobne, a nawet i nie drobne, tylko mocne lagi. Mhm, ktoś sobie tak wejdzie, tak. A ja spryciarz. Tak, tak. I wezmę sobie jakoś tam. A już niech to zostanie jak jest. Że właśnie tak, a nie mam pochodnie. Taki sexy pochodnie. Łe, łe. Chyba mi odwala, sorry. Więc tak, to tak, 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 tak. Dobra. Za dwie minuty wszystko będzie git. Patrzcie. Mi skrzypi krzesło. Muszę sobie nowe kupić, mimo tego, że już to kolejny raz mówię i tylko nie robię. Więc tak, złoto. Kupię złoto. To sobie wziąłem, a guzika nie zrobiłem, debil ze mnie. Minuta jeszcze. Niedokładna minuta. Dokładna minuta, okej. Okej, teraz tak. Tutaj to jest. Czekaj, no co się zrobię. A, już. <laughs> Czopek ze mnie jakiś taki. Dobra, więc tak, minuta nam została. O motherfucker. No serio. Dobra. Wiemy, że wszystko działa. Mamy pięćdziesiąt sekund. I tylko jedna dźwignia nam była potrzebna, ale nieważne. Więc tak.
What the fuck? Nie, nie. A nie, to i tak mi to przecież wyleci. Że tu się nie rozwaliło. Tak. Tak. Tak, tak. I sześć minut tam zostało, więc trzeba tu raz, dwa zrobić i już. Kto ma enchant? Nikt może, a może ma. Więc tak, to nam nie będzie potrzebne tylko teraz. Może ktoś do nas przyjdzie, albo i nie. Dobra, The Walss, The Walss. Mm. Ja widzę cię, widzę cię. Ty. To to dziwne, bo wszyscy stoją. Mam fajny plan. Super plan. Bardzo super. Już kopię się daleko. What the hell? Okej. Mhm. Okej, jestem blisko już, mniej więcej. Fuck. Oh no, a nie, mam tutaj przecież debil, zapomniałem. Ja debil, nie jeszcze. trzy D. Nie, nie opłaca się. Już ten yy, wytapiać chyba, że będzie czwarte, ale ja chcę. To przecież mogę sobie tutaj tak to puścić, a później to zmienić. Na sześć minut. Się mogę już do, do góry kopać. No, teraz mam, będę miał na buty.
Ja pięć żelaza. Jest więcej niż na buty będę miał. What the f... What the fuck? Jedno zabicie i po tobie, nie? I, i wszystko lega w gruzach. Zrobię się ten cholerny głupi błąd. To jest właśnie najgorsze. Dawaj, raz, dwa. Ile musiał mieć? Muszę mieć siedem przynajmniej. Okej. Przynajmniej siedem. Jest. Jest siedem. Jedna sztabka, szkoda. Ale no co poradzić. Dobra, już jestem. Chwilowa ścinka, nie wiem, czy to usunąłem, czy nie. Ale też mogłem tego nie usuwać, więc to i tak na dwa się nie nada. Teraz się by nadało na buciaszki, więc idziemy po buciaszki. Dawaj, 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 dawaj. Trzy. Dawaj, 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 dawaj. Okej. Nie wiem, ile ten odcinek trwa, ale na pewno długo. Jeszcze dwa i mamy na buciaszki, można iść. A mamy trzy minuty do walki, więc lepiej wychodzić i się zabić, niż siedzieć cały czas tutaj, bo to będzie bezsensowne. Ostatni, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ten Malwi, Malwi musi być dobry. I zabija teraz, zauważyłem, tak? Dobra, idziemy. Wychodzimy na powierzchnię. Malwi, oh my god. Będzie pisze ten Malwi, Malwi.
Fuck, ale lagi. A to była taka chwila ciszy. Motherfucker. Nie wiem, czy tam skakać, czy nie. Fuck, ale lagi. O, motherfucker. Teraz mogę się napieprzać. O, motherfucker. Motherfucker. Ale zwała ile rzeczy. Ja mam takie lagusy, że mnie cały czas cofa.
Fuck. Jakie lagi. Fuck. Nie. Fuck. Wylaguj. Dobra, więc na tyle w tym odcinku będziemy już kończyć. Więc narka i do następnego odcinka już czwartego. I właśnie to jest teraz też ogłoszenie, że Minecrafta na modach na razie nie będzie, bo robię nową paczkę i przez dwa trzy tygodnie nie będzie, jeszcze się zaczynają wakacje i może będzie, będzie, będą filmiki, niektóre jak będę jeździł, nie powiem na czym, i będą właśnie takie filmiki. No więc żegnajcie i do następnego odcinka. Narka!